Siedź. Ależ branie delikatne. Na jaskółeczkę. Ależ branie piękne było. Siedzi. Siedzi. Poprawił. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, już wypływam, w końcu wypływam. Późno, bo jest godzina dziś 10. No ale słuchajcie, w domu się nie złowi, tylko nad wodą się złowi. Miałem przyjechać z samego rana, ale wczoraj byłem z Mateuszem na plaży za trocią. Tak się wymarzłem, że dzisiaj rano, no i nie chciało mi się na świta zrywać, zwłaszcza że lekki przymrozek był. Teraz jest tak ze 2 stopnie. Wczoraj śnieg, śnieg z deszczem, wcześniej mrozek był, także warunki bardzo ciężkie. Ręce to miałem bordowe. Mateusz taką niedużą trotkę złowił. Ja akurat miałem tylko jedno takie, no, szturchnięcie, nic konkretnego się nie działo. Ale dzisiaj warunki idealne, bezwietrzne, dlatego tego nie mogłem sobie odpuścić. Nie przedłużam, płynę na miejscówkę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Zacznę sobie od niedużej jaskółki. O, se palucha rozwaliłem jeszcze. Zimno to nie czuć nic. Nieduża jaskółka i obłowie taki skraj kamieni, skraj stoku i głębokiej wody. Puszczę ją, niech se leci. Opad długi na pewno, bo tu głęboka woda. Główka nie za ciężka, szóstka chyba na 8-metrowej wodzie to jest dość lekko. No ale z racji tego, że woda już zimna, trzeba też troszeczkę spróbować może nawleczonego, takiego jig riga spróbuję. Gruszeczka. To jest ciekawe zbrojenie, bo można i popodbijać, wleczenie pod dnie i tak dalej. Wszystko skuteczne jest bardzo. No a jak to nie zdaje egzaminu, to jeszcze na kilka rzutów zawsze moja ulubiona przynęta idzie w ruch.
Wiba nie można puszczać na swobodnej lince, bo on się skotłuje. Trzeba na napiętej lince opad robić. Ale to są na tyle ciężkie przynęty, że one szybko opadają na żądaną głębokość. No słuchajcie, tak pływam, szukam sobie tej ryby, ale byliśmy z Mateuszem jeszcze w międzyczasie raz na tej wodzie szczupakowej, naszej płytkiej 50-centymetrowej wodzie szczupakowej. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało. No, to już na miejscówce. Szybko. Żeśmy napłynęli. O, siedź, był. Ależ kurde, podwójne branie.
Zamulone jest, zobacz.
No, podwójne branie. Puknął i później jeszcze raz. A taki nieduży chyba musiał być. Chociaż kto wie, no nie wiadomo jaki był. Drugi rzut, drugi na szczęście. Jeden był, zareagował od razu. Tobie też jeszcze dziubnął i koniec. I się nie zdecydował w końcu. Siedź. To już takie fajne branie było. Ale nieduży. Ale idzie. Ależ pięknie, branie to już było fajne. Łyknięte. No nie taki maluszek, normalny. Normalny szczupak. Dawaj, dawaj go do środka.
Przyłapał.
O, patrz. Wypiął się. No i jest pierwszy. W sumie pierwszy to wziął, ale nie wcięłem, a to drugi. Nie taki duży, normalny, wymiarowy szczupaczek.
No to jeden.
Elegancko. I patrz, i ten flagowiec cały czas flagowiec łowi. Poprzednio flagowiec i teraz flagowiec. Na razie nie zmieniam. Tutaj nic śniegu, a tutaj ściana śniegu idzie. Ale jaja, ściana śniegu normalnie. A tutaj nic.
Zobacz, ja się przezbrajam, a ty już ciągniesz. No i fajny jakiś. Fajny. No i patrz, tak podebrany i nie zaplątany, nie? Taki podobny do mojego, trochę większy. No, zapięty na dwie kotwice.
On taki podwymiar, nie?
No i jest, 1-1.
<laughs> Ładne kolorki, patrz, tu taki czerwony. Nie?
Jakiś jest trafiony, bo na pysku też trafiony jest.
Fajny jest, no. O, mi się zobaczył jeszcze.
No tak jak widzieliście, szaleństwa wielkiego jakiegoś nie było. Na początku pięknie się zaczęło, jakieś branie, jakaś ryba, później znowu ryba, a później jak ręką odjął. Nic kompletnie się nie działo. No to jest jesień, dlatego taki ja dzisiaj tutaj no szukam i liczę na to, że ten w krótki moment znajdę się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Ostateczne dwa rzuty na ciężko na główkę i zmieniam miejscówkę, bo jak nic się nie dzieje, no to nie będę w miejscu stał za długo, zwłaszcza że tu nie ma drobnicy po prostu. Stanąłem na takim miejscu, no czasem tutaj ryby bywały. Drobnicy nie ma, być może jakieś są poustawiane drapieżniki gdzieś tam sobie odpoczywają. No ale ja szukam bardziej tych aktywnych. Siedź. Ależ branie delikatne. Na jaskółeczkę. Co to takiego? Kręci się to chyba szczupak. Szczupaczek nieduży. Chodź, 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 bo zepsujesz jaskółkę. No, zapięty w nożyczkach, ależ maluszek. Taki oto maluszek.
No ale w końcu jakieś branie, w końcu coś się wydarzyło, bo tyle czasu nic i nic i nic i dopiero jaskółeczka coś tam poruszyła temat. No to jakiś punkt zaczepienia mam, skoro się sprawdziła jako jedyna, kombinowałem z różnymi przynętami, no to próbuję na jaskółkę. Mozolne takie prowadzenie. No woda już zimna, tu przy wierzchu ma 5 stopni. Także się ochładza z każdym dniem teraz. Ależ branie piękne było. Siedzi. Siedzi. Poprawił. Branie było i poprawka. I to jakaś taka normalniejsza ryba. No słuchajcie, taki normalny zielony. Normalny zielony wymiarowy. Branie i później poprawka. Nie jakiś kolos, ale taki wymiarek. Ale tutaj też chlaśnięty, ja nie wiem co to jest na tych wodach, patrzcie. Kormorany chyba. No to drugi już jest. Ale walnął i poprawił, to mi się podoba. Jednak na agresywnie. Jaskółką obrzucałem i nic. Jednak trzeba było go pobudzić chyba trochę. No słuchajcie, pływam i pływam i szukam. Już sam nie wiem, czy się bardziej dopasowuję w danym miejscu przynętą, czy trafiam na te pojedyncze aktywne ryby. No dłubanina dzisiaj straszna jest. Gdzieś jakieś pojedyncze rybki zdejmuję, ale no niestety taki dzień. I tak w słaby dzień. Bardzo dobrze, że chociaż jakieś brania są, że coś tam się uda wyjąć, coś kijem poszarpie, bo tak to trochę nudno by było. No próbuję dalej, zobaczymy co z tego będzie.
No to jest jesień. Czasem trafi się fajne łowienie, czasami no niestety ryby zamykają gęby. Dzisiaj to było widać ewidentnie. Ryby były podniesione do góry, niektóre gdzieś tam troszeczkę przy dnie. Ciężko było zlokalizować rybę, żadnych kul drobnicy, ryba rozstrzelona tak naprawdę po całej wodzie. No i szukanie igły w stogu siana. No ale słuchajcie, zawsze do tego ostatniego rzutu człowiek z nadzieją, że to będzie to branie, to będzie ta ryba. No bo jesień jest nieobliczalna. No ale słuchajcie, ja już na dzisiaj będę kończył. Zimno się zrobiło, ze 2 stopnie jest. Dobrze, że wiatru silnego nie ma, to jeszcze jako tako można sobie popływać. Ale ja na dzisiaj mam dosyć. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.